Witajcie, ja nazywam się Wojtek, to jest kanał Okiem Inżyniera i dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy warto kupić Forda Mustanga w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jestem w górach, tu jest dawne przejście graniczne w Korbielowie, e, okolice Żywca, fajne, fajne tereny. E, no więc tak, e, Mustanga użytkuję od prawie pięciu lat, we wrześniu minie pięć lat. E, no i co mogę powiedzieć o tym samochodzie? Fajne auto, ponadczasowa linia, natomiast już niestety troszkę się samochód opatrzył. No po prostu jest taka ilość na ulicy, e, tych samochodów, że mało kto zwraca uwagę. Gdy się jest, nie wiem, w Krakowie, w Warszawie, no to można po paręnaście sztuk zobaczyć tych samochodów, e, na ulicy. Czy to dobrze, czy to źle? No na pewno jest to popularne auto, więc takie, e, Camaro, Chargery, Challengery, w-, o, oczywiście w tym klimacie, no bardziej, em, bardziej się wyróżniają. E, natomiast czy należy się bać tego samochodu? No czterysta, czterysta koni z hakiem, moim zdaniem niewysilony silnik, jak śledzę, jak śledzę fora, e, Mustanga, no to generalnie nic się nie dzieje. Wymieniać olej. Ja wymieniam co sześć albo co dziesięć tysięcy kilometrów, w zależności od tego, jak, e, jak użytkuję ten samochód. Em, generalnie prosta konstrukcja, wolno ssąca, pośredni wtrysk, bez turbo. E, przez pięć lat sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Dużo, niedużo. Wydaje mi się, że dużo. I też nie wiem, co z nim będę robił, czy go będę sprzedawał, czy nie. W tym roku ceny używanych samochodów w Polsce po prostu wystrzeliły w kosmos i tak samo się stało z Mustangami. Oczywiście te ze Stanów, e, no już są poniżej stu tysięcy, e, natomiast w większości ze Stanów no, są jakieś uszkodzenia. Te polskie naprawdę tak trzymają cenę, że ja byłem w szoku. Ostatnio sprawdzałem, e, no to sto dwadzieścia, sto trzydzieści lub więcej tysięcy. Tutaj tak naprawdę mamy serię. E, Na, na zimę mam borbety Y, takie srebrne, może możecie zobaczyć u mnie na Instagramie. No i co? Spalanie. Spalanie, nie należy się bać. Przy takiej spokojnej, normalnej jeździe jak, e, jak Polonezem, pali tyle co Polonez, czyli tam jedenaście trzynaście litrów. E, gdy piecujemy, czy na torze, czy na, na jakiejś krętej drodze, czy nawet po mieście, no dwadzieścia dwadzieścia pięć jest realne. Natomiast to nie jest tak, że za każdym razem lejemy i nam pali dwadzieścia pięć litrów. Jeśli chodzi o prowadzenie, no to nie jest precyzyjne auto do prowadzenia. No mówi, mówiono, że, że te już są dużo lepsze niż poprzednie. E, teraz mówią, że te poliftowe są, em, Dużo lepsze. Natomiast e, tak naprawdę e, no, do jakiegoś Porsche e, czy B M W M no nie ma, nie, nie ma porównania. Natomiast auto daje fun. Moim zdaniem ta kontrola trakcji mm, w trybie Sport Plus daje bardzo dużo takiego fanu po prostu. Można depnąć, można się nie bać, idzie bokiem. E, jeśli chodzi o jakieś tam driftowanie, to nie polecam. E, czemu nie polecam? Masa. Po prostu jak on zaczyna iść bokiem, już tak e, można wyłączyć kontrolę trakcji, po prostu masa tego auta przeraża. Masa tego auta e, przeraża. No oczywiście ja jestem kiepskim driverem, ale, ale po prostu prędkości, przy których należy driftować tym samochodem. Ja nie mówię tam bączek na parkingu, czy wyjechanie bokiem sobie, tylko po prostu pójście bokiem w zakręcie. E, no to prędkości przy tych kapciach się robią takie, no że ja mam, mam ciepło. Także ciekawy jestem, czy są tu jacyś użytkownicy Mustanga. Jeśli są, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i e, piszcie w komentarzach, co sądzicie. Widziałem pod, pod e, ostatnimi filmami, że sporo, sporo jest e, komentarzy fajnych, niefajnych. E, moim zdaniem wszystkie komentarze są fajne. Także powodzenia.